Witam w moim skromnym warsztaciku. Dzisiaj będziemy się zajmować baterią do hulajnogi Kukirin G dwa Pro. I tutaj jest sytuacja taka, że mamy napięcie na wtyku od ładowania, a nie mamy napięcia na wtyku do obciążenia. Podłączyłem ją do ładowarki, ładuje się, to zaraz Wam pokażę. A tutaj napięcia nie ma. Otworzymy ją, zobaczymy, jaki jest B M S i wymieniamy B M S. Pakiecik mamy uwolniony. Hmm, tutaj mamy takie ogniwka, dwa i pół amperogodziny. No i tu mamy nasze B M S-isko. No takie malutkie. Co tutaj nam pisze? dwadzieścia pięć amperów. To tyle wiem z chińskiego. Czyli będziemy szukać B M S-a na dwadzieścia pięć amperów. Najlepiej identycznego, to byśmy tylko przepięli. Tutaj nie musieli się męczyć z tym samym okablowaniem. No ale jak nie znajdziemy identycznego, no to będziemy musieli sobie tutaj to wszystko porobić.
Zamawiając płytkę z P C B Way, określamy sobie jej długość, szerokość, ilość warstw, z jakiego materiału ją chcemy zrobić, grubość płytki, minimalny odstęp ścieżki, minimalny rozmiar otworu, jako, jakiego koloru chcemy mieć płytkę, jakiego koloru chcemy mieć napisy, czy chcemy złącze krawędzowe, czy nie, czy chcemy mieć cynę ołowiową, bezołowiową, rodzaj przelotek oraz ile chcemy mieć miedzi na jednostkę powierzchni. Zamawianie płytek w P C B Way jest łatwe i szybkie.
To sprawdźmy sobie jeszcze, czy przypadkiem przewód nie jest uszkodzony. Czyli tak podłączam do plusa. No i tutaj mamy ten grubszy minus od obciążenia. No nie ma napięcia. A minus od ładowania. Napięcie mamy, czyli tak jak przedtem. No i znalazłem niby podobny, ale to pisze, że to jest dwudziestoamperowy. He. A może po prostu sobie go otworzymy i zobaczymy, może jakiś MOSFET jest zwarty albo coś.
No to odlutujmy go. No to zobaczmy, czy tu uda się w ogóle cokolwiek zdziałać. To one są równolegle pewnie. Tu mamy zwarcia, cokolwiek to jest, a co to jest? Ten element to jest M B pięćset dziesięć i mamy, że to jest dioda Schottkiego. To ściągnijmy ją, upewnijmy się, że to na pewno to. Czyli to dioda Schottkiego. No. Ciekawe, czy tu jest coś więcej. Czy to jest tylko tyle. To sztuczna inteligencja nam podpowiada, że możemy sobie użyć jakiegoś zamiennika. Byleby było pięć amperów i sto voltów. I podpowiada takie zamienniki. No zobaczymy, co znajdziemy. No przyszły nam nasze elemenciki. Najpierw lutujemy jednego, a potem zobaczymy, może wlutujemy resztę. Jak będzie więcej, to zniosą więcej prądu. No to co, wlutujemy sobie ją i zobaczymy, czy tam będzie działać. No i gitara. No to lutujemy i testujemy. Dobra, na razie tyle nam wystarczy. Zobaczymy, czy się ładuje i się rozładowuje. Albo od razu sobie sprawdzimy napięcie na wyjściu. Bo ładować to to się ładowało, z tego co pamiętam. Tylko na wyjściu nie było.
No i mamy na wyjściu. To ładuje się. No mamy podłączone pod sztuczne obciążenie. No początek pięć amperów, bo to tam jeszcze nie ma tego chłodzenia. B M S-a, także zobaczymy, czy tylko chodzi. No wygląda, jakby chodziło. No to wstępnie nam wszystko działa. Jak tu jest miejsce na trzy diody, to wlutujemy trzy diody, nie będzie. No i mamy trzy diodki wlutowane. Dobra, wszystko działa. To składamy. To naładuję go do pełna i zrobimy test pojemności. No, to mamy naładowane i jedziemy z tematem.
Jak napięcie trochę spadnie, to podciągnę do dwunastu amperów. I mamy wynik czternaście przecinek sześć amperogodziny. No tam prąd nie był za duży, także pewnie rzeczywiście jest jeszcze troszkę mniej. No ale ogólnie jako co do baterii to się nie ma co przyczepić. Nominalnie jest piętnaście amperogodzin, ale to wiadomo, że nigdy tyle nie będzie.
No to jak działa, to składamy dziada. <clears throat> Tu już sobie wstępnie naciapiemy silikonem. Teraz sobie zaplastrujemy całość. Tutaj zacząłem, bo na rogu stołu mi jest łatwiej to zrobić. No i mamy całość zaplastrowaną. Do kompletu założymy sobie jeszcze koszulkę. Jest kawał koszuli. No to suszymy. No tak to wstępnie wygląda. Tutaj ciężko mi wam to wszystko pokazać, bo muszę tym manewrować. I tak, żeby nie ubrudzić rękawiczek, to będziemy się bawić palcem. No i tak sobie wygląda góra po dopieszczeniu. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję. Pozdrawiam.